Mm. Mm.
Mm, mamę i tatę, tatę kocham. To jest krzyż. Krzesło.
Krzesło?
Tak.
Dlaczego?
Kocham krzesła.
Mama czuwa, mama wie, czego każde dziecko chce. Mama kocha, mama wie najlepiej, czego mi brakuje, czego potrzebuję. Mama kocha, mama wie najlepiej.
Niepotrzebne mamie brylanty, złoto i korona. Ona piękna jest bez tego i błogosławiona.
Można ciebie namalować, można o tobie śpiewać, bo ty jesteś najpiękniejsza, bo ty jesteś królową nieba. Mama czuwa, mama wie, czego każde dziecko chce. Mama kocha, mama wie najlepiej, czego mi brakuje, czego potrzebuje. Mama kocha, mama wie najlepiej.
Niepotrzebne mamie brylanty, złoto i korona. Ona piękna jest bez tego i błogosławiona.
Można ciebie namalować, można o tobie śpiewać, bo ty jesteś najpiękniejsza, bo ty jesteś królową nieba.
Bo ty jesteś najpiękniejsza, bo ty jesteś królowa nieba.
Mamy taki krzyżyk. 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 Modlimy się za niego.
Mhm.
Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że mogłem walczyć z nim. Dziękuję Ci, Panie Jezu.
Dziękuję Ci, Panie Jezu.
Teraz Ty się módl za niego.
A ja Ci, Panie Jezu, dziękuję, że mogę rozmawiać z Piotrusiem i że on ma bardzo fajną mamę i tatę. Dziękuję Ci, Panie Jezu.
Teraz, teraz wkładam życie.
Pozwól nam tak przeżyć życie, żebyśmy na koniec nie musieli płakać ani nad sobą, ani nad naszymi dziećmi.
W Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięża. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas. W Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięża. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas. W Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięża. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas. W Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięża. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas.
Ale tata jest zły.
A czemu tata jest zły?
No bo ja go płacałem.
Trzy, dwa, jeden, start! Bywają takie dni, od rana chodzę zły. Co wtedy byłoby, gdyby nie ty? Dobrze, że ciebie mam, dobrze, że ciebie znam, dobrze, że nie jestem sam. Znowu pomagasz mi, dodajesz mega sił, kiedy odwaga nie domaga. Bywają takie dni, kiedy brakuje sił, ty znowu mi pomagasz. Dobrze, że ciebie, tato, mam, dobrze, że nie jestem sam. Dobrze, że ciebie, tato, mam, dobrze, że nie jestem sam. Jesteś potrzebny mi, bez ciebie trudno żyć. Kto mi pomoże, gdy upadnę? Nie puszczaj nigdy mnie, bez ciebie jest mi źle. Ja wołam ciebie, ratuj mnie. Dobrze, że ciebie, tato, mam, dobrze, że nie jestem sam. Dobrze, że ciebie, tato, mam, dobrze, że nie jestem sam. Dobrze, że ciebie, tato, mam, dobrze, że nie jestem sam. Dobrze, że ciebie, tato, mam, Dobrze, że nie jestem sam. Dobrze, że nie jestem sam. Dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, dobrze, że ciebie mam. Dobrze, że ciebie, tato, mam. Dobrze, że nie jestem sam. Dobrze, że ciebie, tato, mam. Dobrze, że nie jestem sam. Dobrze, że ciebie, tato, mam. Dobrze, że nie jestem sam.